Do tej pory programy, które napisaliśmy, realizowały konkretną i zawsze taką samą funkcjonalność. Przykładowo, licząc prędkość średnią, z jaką biegł biegacz, na sztywno wpisaliśmy sobie założone wartości dystansu oraz czasu biegu do naszego programu. Obliczenie prędkości dla innych danych było możliwe, ale tylko poprzez modyfikację bezpośrednio kodu źródłowego, ręczną podmianę parametrów zapisanych w zmiennych. Zgodzicie się zapewne, że bardziej ciekawym i wartościowym byłby program, który umiałby policzyć prędkość średnią dla różnych danych, takich podanych przez użytkownika, bez potrzeby dokonywania ciągłych modyfikacji w kodzie aplikacji. Tego typu przelicznik musiałby zapytać się użytkownika o pokonany dystans i czas, w którym tego dokonał. I właśnie taką funkcjonalność możemy osiągnąć za pomocą funkcji input. Właśnie funkcja input służy do tego, żeby pytać się o coś użytkownika, pobrać od niego jakieś dane. Za jej pomocą możemy wyświetlić użytkownikowi komunikat proszący go o wprowadzenie jakichś danych oraz pozyskać te dane, jego odpowiedź w naszym programie i zapisać sobie w jakiejś zmiennej po to, żebyśmy mogli wykorzystać to gdzieś później w dalszym kodzie naszego programu. Najprostszym przykładem użycia funkcji input jest program działający jak papuga, czyli po prostu powtarzający wszystko to, co wpisze użytkownik. Jeżeli uruchomimy sobie taki przykład, to zobaczymy, że ten program działa bardzo podobnie jak taka papuga, czyli prosi nas, żebyśmy coś powiedzieli i następnie powtarza to, co powiedzieliśmy do niego. Treść wprowadzamy po prostu wpisując ją z klawiatury i następnie zatwierdzając klawiszem Enter. I widzimy, że dokładnie tak działa, po prostu jak taka papuga, czyli wczytuje od nas jakąś informację i następnie powtarza to, co powiedzieliśmy. Sama funkcja input nie posiada aż tylu opcji jak funkcja print. Używa się jej w ten sposób, że po prostu jako argument jej wywołania, tutaj w nawiasach, przekazujemy napis, który chcielibyśmy, żeby wyświetlił się użytkownikowi, zanim zapytamy go, czy też w momencie, w którym zapytamy go o jakąś odpowiedź. Wynik działania funkcji input możemy z drugiej strony przypisać do jakiejś zmiennej, po prostu stosując znak równa się i tą wartość tutaj zwróconą przez funkcję input, czyli tak naprawdę wprowadzoną przez użytkownika, możemy zapisać w jakiejś zmiennej i później sobie tą zmienną w jakiś sposób wykorzystać. No, w tym przykładzie po prostu to wypisywaliśmy jak taka papuga w kółko. Ok, spróbujmy zatem dostosować wcześniejszy skrypt obliczający prędkość biegu tak, aby dane nie były zapisane na sztywno w kodzie, ale żeby były pobierane na bieżąco od użytkownika.
Mamy taki przykładowy program, w którym zastąpiliśmy sobie tutaj zapisaną wartość na sztywno dystansu i czasu wywołaniem funkcji input. No i cała reszta została praktycznie taka sama. Jeszcze tutaj mamy jakiegoś printa na początku, który mówi użytkownikowi, o co chodzi, w jakim w ogóle znajduje się programie. Możemy uruchomić sobie ten program. No i odpowiedzieć na podstawowe pytania. Ile kilometrów przebiegłem? 10 kilometrów. Ile czasu mi to zajęło? Ile godzin? Jedną godzinę. Łubu dubu bum. Python rzucił nam wyjątkiem, także pojawił się błąd znany nam już, type error, który mówi, że nie możemy przez siebie podzielić dwóch napisów, czyli tutaj w tej linijce dystans czas, gdzie dzielimy przez siebie, nie możemy podzielić przez siebie dystansu przez czas, bo są to obydwie wartości są napisami. Dlaczego one są napisami? Otóż wynik działania funkcji input, ta treść wprowadzona przez użytkownika, zawsze jest traktowana przez Python jako napis. Niezależnie od tego, co on tam wpisze, jeżeli to nawet wygląda jak liczba, to zawsze to jest inicjalnie traktowane, jakby było napisem. Tak więc, aby rozwiązać ten problem, musimy zamienić tutaj tą wartość na wartość liczbową. I do tego celu możemy zastosować znaną nam już funkcję int, która zamieni ten napis, który wygląda jak liczba, na liczbę. Tak więc jeżeli wiemy o tym, że ta oczekiwana wartość, którą powinniśmy dostać od użytkownika, będzie liczbą i chcemy ją traktować jako liczba, to musimy pamiętać o tym, żeby ją najpierw zamienić na liczbę. Jeżeli uruchomimy taki poprawiony program, no to zobaczymy, że już wszystko tutaj będzie działać poprawnie. Tak więc 10 km w ciągu godziny, czyli prędkość średnia 10 na godzinę. Dla przećwiczenia funkcji input proponuję następujące trzy zadania. Wszystkie bazują na danych pobieranych od użytkownika i wymagają również zastosowania funkcji print oraz zmiennych. Powodzenia!